Dobry wieczór Państwu. Witamy bardzo serdecznie w Teatrze Ateneum. Andrzej Seweryn.
Witajcie Państwo. Witaj Ateneum. Moje Ateneum.
Jak pan teraz z perspektywy czasu przypomina sobie tego człowieka, który zaczynał swoją pracę w Teatrze Ateneum tuż po szkole.
O, czuję,
Jaki to był chłopak, facet, mężczyzna?
że nie bardzo bym go lubił. Czuję, że nie bardzo bym go lubił.
Ale co, zarozumiały, antypatyczny, arogancki?
Zarozumiały, antypatyczny. Tak. No arogancki to może nie, bo ja się bałem, ale w duchu to oczywiście taka, ci aktorzy to nic nie wiedzą.
Nie.
Tam Warmiński tak, Warmiński to zawsze go otaczałem szacunkiem. Oli Śląskiej się bałem. Dopiero po latach jakoś tak odczułem jej sympatię i przychylność. Ale ten taki, we mnie był taki głupi, młodzieńczy, taka, nie wiem jak to powiedzieć, taki sceptycyzm wobec świata, do którego wchodzę, że ja znam prawdę, ja wiem jak to jest, a wy to tamtego, tam starzy, tamtego, młodzi to już w ogóle no, groza. Ci, którzy byli starsi lekko tylko ode mnie. Nie, on nie był sympatyczny, chociaż oczywiście on chciał dobrze, no chciał dobrze, chciał, żeby ta ojczyzna była lepsza, no to wiadomo, tak, ale czuję, że natomiast był pracusiem. Był pracusiem, rzeczywiście pracował dobrze.
Legendy o tym krążą.
Nie, no legendy tam, no.
No legendy krążą. No, w szkole ponoć pan dużo się uczył.
Bo ja jestem chłopem i proletariuszem. No ja po prostu musiałem pracować przynajmniej 2 razy więcej niż ci, którzy z miast byli. No. Ja wprawdzie mieszkałem w Warszawie, kiedy zdawałem egzamin, ale moja mama była chłopką spod Kielc, prawda? I która się nauczyła czytać i pisać po wojnie. No. Po urodzeniu mnie. Ciekawe. Więc taka na pewno zaciekłość we mnie była taka, prawda, żeby się piąć, żeby się piąć, żeby się piąć, prawda? To na pewno. Ale myślę, że taki byłem niesympatyczny, o tak bym powiedział.
A czego pana nauczył Jacek Kuroń?
Jacek Kuroń nauczył. Za dużo powiedziane nauczył, prawda? No bo to nie było tak, że były wykłady i potem człowiek ktoś zdawał.
Nie, ale na życie, na życie.
Ja rozumiem, jasne, jasne. No, Troskliwości o świat, zainteresowanie światem, odpowiedzialności za świat, w którym się żyje. Nie tylko ten mały, w którym to małym świecie bardzo niewiele egzaminów dobrze zdałem, ale to jest inna sprawa. Obecnie zdaję dobrze ten egzamin. Natomiast odpowiedzialność za grupę, w której się istnieje, za miasto, w którym się żyje i wreszcie za kraj, w którym walczymy o jego przetrwanie, no bo tak było.
Nie brał pan pod uwagę jako młody człowiek innych wariantów swojej drogi życiowej? Czy od razu?
Ja byłem tak głupi, że nie brałem tego pod uwagę, natomiast miałem bardzo dobrą panią profesor od historii, ostatnią polską księżniczkę, czyli panią profesor Annę Radziwiłł. Ona pogardzała zawodem aktora. Ona uważała, że to jest, no nie mogę użyć słów, które są powszechnie, które są uznawane za niestosowne, ale ona uważała, że my jesteśmy ladacznicami i tak dalej, prawda? Oczywiście po części to jest prawda, ale naprawdę nie tylko, naprawdę nie tylko. I ona tego nie rozumiała i uważała ten zawód za hańbę i kazała mi, w pewnym sensie mogę powiedzieć kazała, składać papiery na historię. Już nie pamiętam, proszę mi wybaczyć, czy złożyłem. Potem, jak już zdałem szkołę, to zapraszałem ją wielokrotnie na przedstawienie, na przykład na Don Juana z Comedie Francaise, jak przyjechaliśmy. Zresztą pana premiera Mazowieckiego również, ale Mazowiecki nie lubił, Molière to dla niego, to nie dobrze, Molière to nie.
Graliście w teatrze.
Podobnie jak Mitterrand. Mitterrand też właściwie pogardzał Molierem, natomiast ubóstwiał Marivaux. Tak, taka perwersja, subtelność, to był świat Mitterrand. Więc pani profesor, tak, wielokrotnie zapraszałem, a kiedyś wyreżyserowałem dla telewizji Antygonę. I zaprosiłem panią profesor do studia, coś tam, do telewizji. I ona wyszła i gratulowała mi. Więc ja zakładam tak, że i pani profesor przeżyła jak pewną przemianę i ja też. Pierwsza część Blumuzalem, epizod 13. Epizod to się nazywa epizod. Odbywała się tutaj. Scena, znaczy on tak scenografię zorganizował, jakbyśmy byli w aparacie fotograficznym, tak jak jakbyście państwo byli fotografami, którzy patrzą w ten taki stary aparat fotograficzny, który tak się składa po bokach. Nie wiem, czy to jasne, co ja mówię. Nieważne. Kończyła się ta część i widzowie schodzili na dół. I ja grałem Stefana Dedalusa, a Marek Walczewski, fantastyczny aktor, grał samego Bluma. I Myśmy grali między ludźmi. Wiecie, to było 100 lat temu. To nie to, że dzisiaj
70 bodaj drugi rok.
no coś takiego. Wiecie, dzisiaj wymyślają reżyserzy, że teraz, wiesz, to wyjdziesz z widowni, wiesz, będziesz siedział na widowni, a potem wyjdziesz, wiesz, to będzie takie no. Wszystko już było, no. Wszystko było, no. Więc myśmy grali wśród ludzi. Wśród ludzi graliśmy z Markiem. A tuż przed spotkaniem z Blumem, ja, proszę sobie wyobrazić, tańczyłem na tym, jak to się nazywa, nie lada, tylko tam w szatni, jak się kładzie płaszcze, to jak to się nazywa?
Taki kontuar.
Kontuar, tak jest. Na tym kontuarze tam. Na tym kontuarze. I potem, jak to się kończyło przedstawienie? Myśmy obaj odchodzili w drzwi, te, którymi państwo będą wychodzili. Tu chyba jest. Chyba tu jest ulica. Tam Jurek wymyślił, że się otwierają drzwi, a tam światło, jakieś reflektory jakiegoś samochodu się świecą. Wiecie, to jest 20 plus 28, to jest 50 prawie lat temu. 50 lat temu, to nie dzisiaj tam efekty wideo, tralalala. I myśmy szli na ulicę tam. I to takie genialne. Dla nas to było, słuchajcie. A pierwsze przedstawienie Jurka odbywało się na dole. I teraz tak, widzowie siedzieli na małej scenie i czekali, aż widzowie z dużej sceny szli do szatni po zakończonym tu przedstawieniu i wychodzili sobie. A myśmy, widzowie patrzyli sobie, bo byli nieoświetleni, patrzyli na tych ludzi. I myśmy wtedy, kiedy ludzie zaczynali schodzić, rozpoczynali nasze przedstawienie. Ale to nie był abstrakcyjny pomysł. To był pomysł pokazania sytuacji, w której mamy na początku Ameryki, Kafki, to znaczy schodzenia ze statku. Statek dobił do brzegu i ludzie schodzili. No i potem myśmy tam grali wspaniałą rolę grał wtedy, główną rolę grał Olgierd Łukaszewicz, Hania Skarżanka grała, Igo Machowski, Jurek Kaliszewski, Marian Rułka, Grażyna Barszczewska i tak dalej, i tak dalej. To widzę, że jesteśmy jednak cały czas w Ateneum. Bardzo dobrze. Chciałbym powiedzieć o czymś, co mnie mierzi, to znaczy kombatanctwo. Dlatego przy tej okazji chciałbym mówić o setkach nieznanych.
W 1968 roku, w marcu, nie wiem, czy robotników, tego po prostu nie wiem, natomiast studentów na pewno. Szanowni Państwo, o nas, o Warszawie, o aresztowaniu Adama Michnika, czy Henryka Schleifera, potem o aresztowaniu Jacka Kuronia i wszystkich i tak dalej. Mówiła cała prasa na całym świecie i media i tak dalej, o procesach i to było straszne, o tej hańbie antysemickiej. To straszne, prawda? To wiadomo. Natomiast ja chciałbym mówić o tych setkach nieznanych, no bo nazwisk nie znamy, studentów czy pracowników naukowych również, którzy protestowali kilka tygodni jeszcze później. Wydaje mi się, że się nie mylę, że te strajki okupacyjne trwały naprawdę kilka tygodni jeszcze. I teraz powiem tak jakoś, ale to na pewno przyjaciele mnie zrozumieją, bo to nie jest żadna pod ich adresem jakaś uwaga czy coś. Łatwiej jest buntować się tu w Warszawie niż w Radomiu albo pod Kielcami. Te kobiety, które protestowały w czasie tych protestów kobiet, prawda, które stały z tymi napisami w jakimś małym miasteczku. Jedna kobieta stała tam.
Czasami jednoosobowe protesty to były.
No mówię, tak, ja stała. No to przecież wiecie, co się działo nazajutrz. Czy w godzinę potem, jak ją sfotografowano i pokazano w TVN-ie. No. Powiedziałbym, to są moi bohaterowie. To są moi bohaterowie, naprawdę. Więc natomiast oczywiście pan redaktor ma rację, no, był w tym jakiś taki początek i aktorstwa, i początek ruchu obywatelskiego. Ja oczywiście byłem przedtem już związany jakoś z Jackiem Kuroniem, tam u <laughs> mnie były tak zwane, jak to się nazywało, już nie pamiętam, myśmy czytali jakieś ekonomiczne dzieła, tam coś tam, jakieś coś, żeby rozumieć bardziej ekonomię. No. U mnie w domu. To, jak to się nazywało? To nie był jeszcze uniwersytet, bo wiecie, potem w latach 70. to był ten uniwersytet latający, tak?
Latający. Latający, tak.
Tak.
Mhm.
A przedtem to były jakieś, no nie wiem, grupy nauczania, jakiegoś tam coś tam, nieważne. No i poza tym byłem w kręgu walterowskim, prawda, w tym komunistycznym, strasznym, czerwonym, prawda, tylko że niestety za to siedzieli w więzieniach w czasie komuny, więc to wszystko jest takie złożone. Więc To, że później nastąpiła ta prawdziwa inicjacja, o której mówi redaktor, to prawda, no to prawda. To było zresztą zabawne, dlatego to tak troszkę, żeby znowu rozluźnić atmosferę, mianowicie kiedy myśmy już tam stali, już wszystko protestowali, otoczyła nas policja, milicja, to wtedy tam taki major, no, proszę się rozejść, bo to będziemy, zaużyjemy siły tego, tego. To ja się przestraszyłem wtedy autentycznie, że nas po prostu tam skatują, no wywiozą, nie wiem.
Skoczył pan na murek.
To ja wtedy na murek. Tam jest, słuchajcie, na rogu Moliera i Trębackiej.
Trębackiej. I Trębackiej.
Tak jest, tam jest Molier dzisiaj. Molier 2, coś takiego, nie? Taka firma, co buty sprzedaje, takie eleganckie, drogie.
Moliera 2, tak.
Kobiety wiedzą, nieważne. I ja tam wskoczyłem, mówię, słuchajcie koledzy, koleżanki, nasz cel został osiągnięty. Rozejdźmy się teraz w spokoju. Naprawdę? Tak było, tak było. Na szczęście nie wszyscy mnie posłuchali i poszli do odległego niecałe 100 metrów, 100 metrów powiedzmy, nie, nawet nie, pomnika Mickiewicza, żeby przynajmniej złożyć kwiaty. No i potem tam ich aresztowano gdzieś tam po drodze, jedni uciekali. Tak. A do mnie podeszło dwóch panów agentów tam. Mówią, pan Seweryn. Ja mówię, tak, pan Seweryn. Ja boję się, że oni myśleli, że oni myśleli o Sewerynie Blumsztajnie. Zresztą kiedyś pomylił się Henryk Wujec, świętej pamięci, zasłużony człowiek fantastyczny, no Henio Wujec, to któregoś dnia puka do mnie na Stegnach, a tam mu Marysia się urodziła, Krysia siedzi, coś, wszyscy jesteśmy w domu, tam puka, tu pan Seweryn. No to ja otwieram tam, tak do pana Seweryna tutaj, ale widzę, że to nie policja, więc że słucham pana, no bo my byśmy chcieli tutaj ten protest podpisać. Jaki protest? Myślę sobie, kurwa, jaki protest? No i od słowa do słowa żeśmy doszli do tego, że on się pomylił po prostu, tylko że Sewek mieszkał na Żoliborzu, a on przyjechał na Stegny, wiecie. Ale kochani, wtedy poznałem właśnie Wujców, Ludkę i Henia. Więc zgubiłem się.
Była mowa o tym, jak pan wskoczył na murek i rozpędzić chciał pan demonstrację.
A tak, oni podchodzą do mnie, ale tam tego, to pan pójdzie z nami, tego. I proszę państwa, ten młody, właśnie, Jacek pytał, co ja myślę o tym, jaki on był ten młody. No głupi. Głupi, no bo idzie dwóch facetów, oni mają po czterdziechę gdzieś, no może mniej troszkę, no. Ale ja miałem wtedy 21, 22, coś takiego. W 68 miałem 22. Jeszcze nie, nieskończone. I my idziemy przez ten ogród saski. Ja jak idiota, grzecznie. No, a oni go, zamiast... Rozumiesz, to ja idę jak idiota, no bo ja taki praworządny, no prawda, ja nic złego nie zrobiłem, no proszę bardzo. Następnego dnia jak mnie wzięli w kajdanki, no to... A jeszcze tam była ładna taka sytuacja, przepraszam, bo ja to już publicznie kiedyś opowiadałem, więc ja tak czuję, że ja powtarzam, ale jednocześnie czuję, że państwo jakoś się rozumiemy. Schodzę na dół do celi I siedzi taki tam z pięciu, duża taka cela. I taki jeden taki, czułem, że jest szefem. Wiecie, to nie wiem, państwo może nie byliście w więzieniu, może nie, jeszcze nie. <laughs> Nie, ale to z różnych powodów można być. Jak ja czasami potem w moim życiu, kilkanaście lat później gdzieś tam coś tam opowiadam i mówię, wiecie, bo jak ja byłem w więzieniu, to... Więc musiałem wyjaśniać. Więc tak wchodzę do tej celi i taki jeden mówię, a ty to za co? Więc dlatego myślę, że on jakimś tam był szefem. W każdym razie miał przewagę. Ja mówię, no za nic. Jak to za nic? No bo to polityczny. To masz przechlapane na całe życie. Ja to jestem złodziej. Ja mam wszystko w porządku, zobaczysz. No i w <laughs> pewnym sensie miał rację, że to zostaje na całe życie. Że to zostaje na całe życie. Więc natomiast niewątpliwie też trzeba powiedzieć taką formułę wyrazić ważną, żeby się nie gubić w tym wszystkim. To była naprawdę, to był sprzeciw, to była walka o wolność. W Głupim Jakubie zachowywałem się w sposób, który dzisiaj, jak ja bym takiego aktora dzisiaj zobaczył jako dyrektor,
To by go pan zdyscyplinował.
to bym go zdyscyplinował. Bo ja zaraz państwu powiem, co on robił. Nie, nie, bo to było w takim głębokim sensie nieuczciwe. Bo ten młody aktor, on uważał, że on lepiej rozumie Rittnera niż pan profesor Świderski. On w ogóle uważał, że lepiej wszystko rozumie. No, tu dużo mówić. Ale pan profesor Świderski reżyserował to przedstawienie. Więc kiedy pan profesor Świderski był tutaj, to ja grałem tak, jak pan profesor Świderski kazał. Ale jak pan profesor był w kulisach albo gdzieś tutaj, tak, żeby nie widział mnie, to ja grałem tak, jak ja chciałem. Po pierwsze głupota, bo na pewno nie grałem, jakby to powiedzieć, lepiej niż to, co on sugerował, a po drugie jakaś nieuczciwość wobec wersji reżyserskiej przedstawienia. No to jest w ogóle niepojęte. No. Niepojęte. Ale pan Grodzicki wtedy napisał recenzję bardzo dobrą, <laughs> którą, proszę państwa, umieszczono w internecie. W związku z czym, jak mam spotkania z publicznością, a cytuję teraz spotkanie, które miałem, właśnie gdzie ja miałem, no niedawno miałem takie spotkanie bardzo miłe. Nie pamiętam, dobrze, nie pamiętam, bo za dużo tego. To właśnie tę recenzję zacytowano, prawda, jakoś taką, żeby mnie skomplementować. Ja myślę, że to był okres też, żeby taką nutę bardziej taką, no, troszkę inną wprowadzić, mianowicie wydaje mi się, że w tym okresie byłem za mało samokrytyczny.
Że ta samokrytyka, czy taka autokrytyka przyszła z czasem. Biesy. Janusz wziął wersję Camusa.
Wajda też.
Nie, Wajda zrobił swoją.
Nie, Wajda zrobił według adaptacji Camusa. Też. To jest w tym takim albumie, ale nieważne.
No, wydawało mi się, że no okej, no to się widzicie, jak to jest, ja myślałem, że nieważne.
Zostaw.
Myśmy w każdym razie realizowali wersję Camusa. Moim zdaniem Janusz miał w sobie pokorę. Poważną. On wiedział, jakie jest jego miejsce, czym jest, czego jest, jak to się mówi, jestem wart tego, a nie tego. Nie, jak to się mówi. Znał swoją wartość. Znał swoją wartość. Bardzo często mi się zdarza teraz mówić do kogoś, z kim gadam, tego, musisz znać swoje miejsce. Znać swoje miejsce, wiedzieć, co znaczysz. Nie możesz lecieć na księżyc, no bo wiesz, nie możesz lecieć na księżyc, no. A jednocześnie nie możesz być czymś tam, coś tam, coś tam, bo tu jest twoje miejsce. On mi kiedyś tu na sali, tu powiedział, ja wiem, że nie jestem Leonem Schillerem, ale wiem, jak się robi teatr. On zawsze...
No właśnie, bo jeszcze chcę się tutaj wtrącić, bo zawsze się mówi o Januszu Warmińskim jako o dyrektorze, jako o tym, który był tu od rana do wieczora. Mówią to wszyscy wspaniali aktorzy tego teatru, którzy go wspominają, ale rzadko się bardzo mówi o Januszu Warmińskim jako reżyserze.
To zaraz panu powiem. Słuchajcie, jeszcze tylko a propos tego bywa, zawsze, to pamiętam, zawsze przed premierą odbywał się taki spacer. On tu przychodził gdzieś tak w południe, bo wiecie, w sobotę rano nie było już próby, jak była premiera. I tak sobie chodził i tak podchodził tutaj, tu poprawiał coś tego, o tu. I wzywał technicznych, tak, tu proszę poprawić, to wyczyścić tego. To było fantastyczne. Gospodarz. Gospodarz. Genialny.
No nie wiem, czy można sobie wyobrazić historię tego teatru tak jak bez Janusza Warmińskiego, tak bez Henryka Łapińskiego.
Nie. Dla mnie nie. Henio należał do tych ludzi, o których bym powiedział, że są solą ziemi teatru. Bez Henia, krótko mówiąc, no, nie można było, jakby to powiedzieć, Henio był swego rodzaju duszą, swego rodzaju takim autentykiem tego miejsca, świadkiem, prawda? Témoin, il témoignait. I on świadczył, prawda, czym było to miejsce. Henio znał doskonale swoje miejsce.
Henio wiedział, że Hamleta nigdy nie zagra i był z tym zdrowo pogodzony. To było uczciwe. Był homoseksualistą. I przez pewien czas o tym się nie mówiło, ale tak krótko. Później przecież znałem jego przyjaciela, jak to powiedzieć, no partner to jest to słowo partner. Moja partnerka dzisiaj była w szkole. No, partner, no ale dobra, no człowiek, z którym się żyje. No. I to było wspaniałe, to było wspaniałe. Bardzośmy lubili popijać sobie czasami wódeczkę i to było zawsze u Henia takie fajne. W ostatnich latach często bywał u mnie na Wigilii, przepraszam, na święta, bo w Wigilię nie chciał, bo mówił, że się rozwala zupełnie w Wigilię. Samotność była nie do zniesienia w dzień Wigilii. Pamiętał o Januszu i o Oli. On żył wśród zmarłych, w tym sensie, że był takim przedstawicielem środowiska na cmentarzu powązkowskim. Był kochany, Henio był kochany. Ja spotykałem Janusza bardzo często we Francji, w Paryżu. Bo on przyjeżdżał, jak wiadomo, był szefem międzynarodowym, szefem, prezydentem ITI, czyli Institut Théâtral International.
E.T.
Znał języki. Był prawdziwym Europejczykiem. Kiedy pojechaliśmy z Peer Gyntem do Norwegii, słuchajcie, to on wygłosił przemówienie po angielsku i to, pamiętajcie, to było 50 lat temu. To dla nas było no, szok, ale byliśmy dumni, byliśmy dowartościowani przez niego. A kiedy pojechaliśmy do Moskwy i zainstalowano nas w jakimś hotelu, i kiedy poszliśmy do pokoi, tam nie było łazienek, to on kazał nam wszystkim zejść do holu i powiedział, wyjeżdżamy stąd. I godzinę później zostaliśmy przetransportowani do hotelu, gdzie były łazienki w pokojach. Kocham tego człowieka. Kochałem go, szanowałem i no, żal, że go nie ma. To takie... I to też tak myślę, że nie mogę tak powiedzieć. W tym punkcie powiedział mi, że, a tu to powiedział, że i w związku z czym ja to wziąłem do siebie i jestem teraz inny. To było więcej. To było, wiecie, w nim była pokora. W nim nie było pychy.
On znał swoje miejsce. Znać swoje miejsce to daje siłę. To jest miejsce, które mnie uzbroiło. Bo tak, teraz chyba nikt się nie obrazi, jeżeli powiem, że to jest mała scena. Ja na podstawie pracy tutaj pracowałem na scenach dwa razy większych. Teatr Ateneum. Powiedzcie, kochani, ci, którzy jesteście stąd, jeśli jeszcze ktoś tu jest stąd, ile tu jest miejsc? No tak. 298 miejsc. To to jest maleńki teatr, jeśli chodzi o teatry, w których dane mi było grać, na przykład we Francji.
No, festiwal w Awinionie otwierał pan na scenie w Pałacu Papieży przecież.
No, tak. Chcę powiedzieć, że na tej wspaniałej bazie, którą właśnie ja, tylko to jest, ja nie wiem, czy jestem lepszy czy gorszy, to nie o to chodzi, tylko mogę opowiadać o tym, co się stało, prawda? To znaczy, ja tak dzięki repertuarowi, który mogłem realizować za granicą, mogłem grać czy reżyserować, prawda, na dużych scenach, siłą rzeczy musiałem do tego się przygotować, no bo już nie chcę być dojrzeć, czy nie chcę nic oceniać, tylko opowiadać. Natomiast ja przez przecież, nie wiem, zaraz w 92, 89, jaki 89, 80, czyli przez kilkanaście lat ja pracowałem w systemie, znaczy nie w zespole teatralnym. I potem od 90, może już mylę daty, w każdym razie ja kiedy zostałem zaangażowany do komedii francuskiej, wróciłem do zespołu. Wróciłem do Teatru Ateneum. I to było bardzo, bardzo zabawne. Z siłą tego, co dał mi teatr, właśnie taki, co to się zwołujemy na jakieś przedstawienie, jeździmy tu, jeździmy tam, rozstajemy się, cześć, cześć, cześć. Do stałego zespołu wróciłem. Wróciłem do Ateneum, no a potem do polskiego.